Ok, tutaj w tej odsłonie drugiej po prostu podstawimy to i zobaczymy, co z tego wyniknie. Najpierw zajmijmy się tym odcinkiem SG. SG to jest ten kawałek na czerwono, tak? A to jest kawałek... O! Tu mamy S, tu mamy G, tak? A tu mamy trójkąt równoboczny, więc to już mam nadzieję, że pamiętacie, że ten kawałeczek to jest 1/3 wysokości. Jeżeli to jest 1/3 wysokości, a wysokość znamy w trójkącie równobocznym, bo to jest inaczej mówiąc A H w trójkącie równobocznym wynosi tyle, tak? Czyli piszemy zamiast tego, że odcinek SG, a to tutaj już zaczęłam pisać, ach. Czyli odcinek SG to się wynosi 1/3 H, a to się równa 1/3 razy to, A pierwiastków z 3 przez 2, tak? Czyli to możemy napisać, że to jest A pierwiastków z 3 przez 6 po wymnożeniu. Ok, czyli możemy to już sobie zapisać zamiast SG, tak? Mamy A pierwiastków z 3 przez 6 i to wszystko jeszcze przez H równa się 1/9. Ok, czyli właśnie to są te informacje nam niezbędne. Mamy P i mamy to, tak? Tą zależność. Dobrze, to jest główna kreska, więc możemy co? No, wymnożyć to sobie na skos i już będziemy mieli łatwiej, tak? Czyli mamy 9 razy to. To nam się skróci z szóstką, czyli mamy 3 drugie a pierwiastków z 3 równa się h. Tak, bo 9 razy 1 szósta to tutaj się 9 z szóstką skróci i mamy 3 drugie. Ok, i tu h razy 1, czyli to jest h. Czyli to jest pierwsza informacja, a druga informacja to jest ta. Czyli tak naprawdę, no dobra, jeszcze napiszemy to sobie. Pole całkowite, czyli możemy wpisać sobie tak. 3 drugie a razy h1 dodać a pierwiastków z 3 przez 3, 4 równa się 10 pierwiastków z 3. Tak? Po prostu pole z tej strony zapisałam zamiast z lewej. Ok, mamy, można powiedzieć sobie, taki układ równań, tak? Już mamy tutaj h wyznaczone, więc wystarczy podstawić nam sobie do tego, o, wzorku i nam wyjdzie, tak? No, czyli podstawmy. Może już tym, dobra, to już można zetrzeć, tak myślę.
Jeszcze zdążymy napisać, czyli piszemy sobie tak. 3 drugie a razy i zamiast h wpiszemy to. 3 drugie a pierwiastków z 3 dodać a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 równa się 10 pierwiastków z 3. I wyliczamy, tak? Czyli widzimy, że to jest 9 czwartych, 9 czwartych a kwadrat pierwiastków z 3. Tak, albo ładniej możemy jeszcze to zapisać. A kwadrat 9 czwartych pierwiastków z 3 dodać a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 równa się 10 pierwiastków z 3. Czyli dodajmy to jeszcze do siebie, tak? Czyli mamy tak naprawdę, o, bo jeżeli to sobie z boku napiszemy, tak jak tutaj, przed, czyli mamy a kwadrat, czyli mamy 9 czwartych dodać 1 czwarta, bo jeżeli tu nic nie stoi, to znaczy, że to jest 1 czwarta, bo ta dwójeczka to jest potęga, żeby to było jasne. Ok? Czyli mamy 9 czwartych plus 1 czwarta, czyli mamy a kwadrat 10 czwartych pierwiastków z 3 równa się 10 pierwiastków z 3. Widzimy, że tu mamy dokładnie ten sam wynik, czyli możemy sobie podzielić przez 10 pierwiastków z 3 i wówczas to nam się skróci jakby, tak? Bo tu będziemy mieć, zobaczcie, na czerwono, czyli o, 10 pierwiastków z 3 i tu jak mamy, bo to możemy sobie wstawić do licznika, tak, to co było. No i teraz jak dzielimy, to to wstawiamy sobie do mianownika, tak? Czyli mamy 10 pierwiastków z 3, czyli widzimy, że to nam się z tym skróci, to nam się z tym skróci, tak? Czyli ostatecznie mamy tak, a kwadrat i tu 1 czwarta, bo tu została tylko czwóreczka, czyli 1 czwarta równa się 1. Czyli tu musimy pomnożyć przez 4, bo nie chcemy mieć nic przy niewiadomej. I piszemy sobie tak. A kwadrat równa się 4, czyli a równa się 2. Minus 2 nie bierzemy akurat tutaj pod uwagę, no bo długość nie może być ujemna, tak? Ale wynik, taka odpowiedź a równa się minus 2, jeżeli chodzi o same rachunki, też by się zgadzała, bo minus 2 do kwadratu równa się 4. Ok. Gdy mamy a, to dalej już łatwo będzie nam policzyć pozostałe niewiadome, chociażby z tego, tak? Policzmy. Wstawmy sobie teraz do tego wzoru nasze h. Czyli podstawiamy sobie tutaj, a zatem możemy tak, h to się równa 3 drugie razy 2 razy pierwiastek z 3. To się skraca, czyli h to się równa 3 pierwiastków z 3. Ok, zobaczcie, mamy sobie nasze h1.
To teraz i mamy sobie nasze A. A to jest to. To już możemy wyznaczyć duże H, tak? Bo to dzięki temu obliczymy sobie pole boczne, jakby tak, to. I jeszcze nam pozostaje duże H do wyznaczenia. Duże H wyznaczymy stąd. No to jeżeli małe h wynosi 3 pierwiastki z 2, z 3, to SG. A SG wiemy, że to jest połączenie z A, tak? Bo H, bo to jest 1 trzecia, tu już było, tu było napisane, tak? Przypomnę, że SG to jest 1 trzecia H, ale z podstawy, czyli H2, a SG to jest inaczej 1 trzecia A pierwiastków z 3 przez 2. Tak? Czyli piszemy, że SG to się równa 1 trzecia i tutaj dwójeczkę wstawiamy, tak? Bo A wyszło nam 2, 2 z dwójką się skróci, czyli mamy 1 trzecią pierwiastka z 3. Czyli to wynosi 1 trzecia pierwiastka z 3. Ok, czyli H wyznaczymy już z Pitagorasa. Ok, napiszmy sobie, powiedzmy to nasze H duże, tak? Czyli mamy H kwadrat równa się to, czyli 9 razy 3, 27, minus, już podnoszę do kwadratu. I to do kwadratu, czyli mamy 1 dziewiąta razy 3, czyli 1 trzecia. No dobrze, to co mamy? 3, 27. Mamy na szczęście kalkulator. 27 razy 3, 81 odjąć 1, czyli mamy 80. Tak, najpierw sprowadziłam do wspólnego mianownika i odjęłam jedynkę. Ok, czyli H to się równa pierwiastek z 83. Tak, jeżeli to sobie rozłożymy, 80 podzielić na 2 to jest 40, na 2 20, 10, 2 i 5, tak? Czyli tutaj mamy. Czyli to jest 16, 2, 4, tak? Czyli mamy sobie 16 razy 5. 16 razy 5, czyli 4 pierwiastka z 5. 4 pierwiastka z 5 przez pierwiastek z 3. Usuńmy niewymierność, czyli mamy 4 pierwiastka z 15 przez 3. Gdy to mamy, to teraz już jest czysta formalność, aby wyznaczyć objętość. Ok, czyli V równa się 1 trzecia pola podstawy, czyli a kwadrat pierwiastków z 3 przez 4, a wynosi 2, a zatem mamy A kwadrat, czyli będzie 4 pierwiastków z 3 przez 4 razy, to jest pole podstawy, tak? A kwadrat pierwiastków z 3 przez 4 w trójkącie równobocznym i razy wysokość, czyli razy to. 4 pierwiastków z 15 przez 3. Ok, to się skraca. Czyli mamy 4 pierwiastków z 45, czyli to jest razy 3 pierwiastki z 5, bo wyciągnęłam sobie tak, bo to jest pierwiastek 45, czyli 9 razy 5 i tu wyciągnęłam, przez 9, tak? Czyli to się jeszcze skróci i wychodzi nam 4 pierwiastki z 5 przez 3. No i to musimy wymnożyć. Czyli mamy, bo tu mamy do 1 centymetra sześciennego, czyli mamy 5 pierwiastek razy 4 i podzielmy przez 3. To to się równa 2,98, tak? Oczywiście centymetra sześciennego. Czyli to jest tak naprawdę w przybliżeniu 3 centymetry sześcienne. Okej, udało nam się wykonać to zadanie do końca. Troszeczkę się pobawiliśmy z pierwiastkami, ale myślę, że nie jest to aż takie bardzo skomplikowane. Okej, zapraszam do dawania nam zadań, które rozwiążemy przed tablicą. Dzięki i do zobaczenia.